Lipiec, co dla Państwa. Lecimy tydzień po tygodniu, bo różnie się może zdarzyć, kochani, że mogę nie zrobić horoskopu w tygodniu, więc żebyście mieli tydzień po tygodniu. One będą pewnie na gromadki, ale zobaczymy, co też tutaj energie pokazują Państwu. Przecudowna energetyka, drogie byki, dla... Taka, <laughs> bym powiedziała. Macie energię, tak, trójeczki denarów, cesarza, siódemki kielichów i trójeczki kielichów. No przecudowne energie na miesiąc lipiec. Pierwszy tydzień w energii, ja bym powiedziała, tworzenia, budowania. Tu jestem zdecydowany, zdecydowana, coś tworzę, coś kupuję, coś sprzedaję, ale tworzę, tak? Czyli pierwszy tydzień jest w energii tworzenia. W drugim tygodniu albo się zaznaczy wasz przełożony, albo to wy stajecie się tak jakby tym cesarzem, zarządzacie swoim czasem, swoją energetyką, ale w sposób taki bardzo fajny, taki tradycjonalny. Tutaj jest taka tradycja, tutaj jest jakaś niezłomność, troszeczkę konserwatyzm, ale ja bym powiedziała, że to jest przepiękna energetyka, bo to jest budowanie, tworzenie, zdecydowanie się na coś i tu jest takie trwanie przy czymś, to tak jakby też obrona swojego zdania. Kolejny, trzeci tydzień miesiąca, macie tutaj jakieś możliwości, jakieś marzenia, spełnienie, mnogość w wyborze, tak? W wyborze swoich celów, ale też i mnogość możliwości życiowych. Ostatni tydzień miesiąca, świętowanie, wyjazd, zabawa, radość, planowanie. Tutaj może się pojawić ciąża, tutaj mogą się pojawić wnuki, tutaj może się pojawić jakiś wyjazd, ale może być też dosłownie jakaś fajna impreza, grill, coś się tutaj dzieje, jakieś wyjazdowe. Dobrze, patrzymy, co w miłości dla Was, kochani, zarówno dla singli, jak i tutaj dla par. Obserwacja. Dobra, pierwszy tydzień, byki, jesteście zazdrośnikami, albo to o was są zazdrośni, albo to wy jesteście zazdrośnikami. Pierwszy tydzień jesteście nastawieni na budowanie, nie jesteście, czy jesteście w parach, czy jesteście samotni. W pierwszym tygodniu tak jakby miłość nie spełnia waszych oczekiwań, wy jesteście nastawieni na pieniądze, na tworzenie. Tu jest jakieś, chociaż jest tutaj jakieś budowanie na nowo relacji, rozmowy, działania jakieś, ale bardziej bym powiedziała, że jesteście na stronie finansowej swojego życia oparci, niekoniecznie wam amory w głowie. Wprawdzie przez cały miesiąc jesteście w energii decyzji, ale pierwsze 7 dni miesiąca lipca jest przeznaczone nie na miłość tylko i nie ma tu miłości. Coś tutaj nie spełnia, jeżeli jesteście z partnerem, to miłość, uciekacie w pracę, tak? Jeżeli z partnerem, jeżeli samotni, możecie kogoś poznać przy pracy, ale czy ta osoba spełni wasze oczekiwania w pierwszym tygodniu? Niekoniecznie, aczkolwiek nie przekreślałabym tej osóbki, bo może się okazać, że jest to ktoś bardzo wartościowy, patrząc w skali całego miesiąca.
Jeżeli chodzi o drugi tydzień w miłości, czyli mamy tutaj od 8 powiedzmy do tego 15, tak, macie tutaj Państwo obserwację, przyglądanie się komuś, tak, przyglądanie się w partnerstwach, przyglądanie się komuś lub to ktoś przygląda się Wam, tak, partner, partnerka, lub to Wy się przyglądacie partnerowi, partnerce i podejmujecie ale decyzję odnośnie Waszego związku, tego, co macie razem zdziałać, czy tego, kogo poznać, tak, bo też tak może być, to tutaj jest tylko przyglądanie się jednocześnie i decyzję podejmujecie wy, nie ktoś, tylko wy, ale myślę, że drugi tydzień upłynie na obserwacji jakiejś. Tutaj jest takie zarządzanie czasem, zarządzanie, przyglądanie się, jest tu trochę zazdrości. Tutaj ktoś będzie z wami walczył, jeżeli partner, partnerka, to tutaj jest walka o coś, o wygranie w jakimś temacie, tak? Tutaj troszeczkę będzie takiej szarpaczki na zasadzie, że ktoś ma tu swoje zdanie, powie zdanie i będzie czekał, tak? Ktoś tu na kogoś jest obrażony, ale później dochodzicie do konsensusu, bo już są przepiękne, przecudowne karty, więc myślę, że nie powinno być najgorzej. Natomiast pierwsze 2 tygodnie dla singli upływa na obserwacji, na przyglądaniu się. Drogie single, jeżeli jest to osoba jeszcze zajęta, no to musicie naprawdę stanąć z boku i przyjrzeć się tej osobie koniecznie, dlatego że nie do końca jest to ktoś, kto mimo wszystko będzie spełniał wasze oczekiwania, tak? W związkach tutaj też jest przyglądanie się partnerowi, partnerce, ale jednocześnie takie droczenie się i taka walka o władzę, w szczególności od 8 do 15. Moje zdanie jest ważne, twoje nie jest mniej ważne, tak? Bo tu jest pokazane, że ja to kto tu rządzi, tu jest walka o to, kto tu rządzi w danym temacie, tak? Troszeczkę będzie zaciećwierzenia. Trzeci tydzień upływa dla samotnych w wyborach i bardzo dobrych, czyli ostatnie 2 tygodnie, ja bym powiedziała single. Teraz wybierajcie mnogość możliwości, pojawi się kilka osób, <clears throat> kilka ofert, jak to się mówi, ale może się zrobić tłok w interesie, jak to się mówi, może się pokazać kilka osóbek do serca na imprezie, wszędzie tutaj, bo to jest pokazane w podróży, ale coś się oczyszcza, coś się zadziewa, coś tutaj się na tym tle zadziewa dobrego dla Państwa. Jeżeli chodzi o związki, no to jest, tutaj jest pogodzenie, ja bym powiedziała pogodzenie, mnogość możliwości. Tutaj razem z partnerem dokonujecie wyborów odnośnie wyjazdów, tworzenia, budowania, odbudowania czegoś na nowo jednocześnie lub odwrotnie, zbudowania czegoś, może być to działalność jakaś wspólna, ale tutaj są tak jakby zainwestowania pieniędzy, tworzenia czegoś, być może jakiegoś wspólnego wyjazdu i w trzecim tygodniu podejmujecie takoważ decyzję. Czwarty tydzień należy, drodzy Państwo, do Was, jest przepiękny, bo tu są wyjazdy, tworzenie. Tutaj możecie samotni poznać kogoś, <clears throat> do serca, albo już się zdeklarować odnośnie ok, daję tej znajomości szansę, bo ta znajomość przyniesie, wnosi coś bardzo dobrego dla mnie i będziecie szczęśliwi, szczęśliwi, szczęśliwe, tak, drogie byki, bo to jest pokazane oczyszczenie, działam, nareszcie moje serce jest czyste, ktoś może je zająć, tak, jeżeli chodzi o związki, to tu jest radość, świętowanie, imprezy, wyjazdy, tworzenie, pogodzenie przede wszystkim zwaśnionych stron. Jeżeli chodzi o finanse, patrzymy, dwa pierwsze tygodnie absolutnie temu nie sprzyjają. Nie sprzyjają finansom, ja bym powiedziała finansom waszego partnera, partnerki. Jeżeli, drogie byczki, macie partnera z trygonu ziemi albo z trygonu ognia, a w szczególności z trygonu powietrza, to ja bym powiedziała, że pierwsze dwa tygodnie uważajcie na finanse, trzymajcie je po prostu krótko, sprawdzajcie konta, bo tu się może okazać, moi drodzy, że nie do końca partner, tak jakby miał klapki partner, partnerka miałby klapki na oczach i tak jakby inwestycja, wydawanie za dużo, tak jakby wydawania czegoś, albo te złote pomysły, które ma partner, partnerka, nie do końca są dla Państwa dobre. Pierwszy tydzień to jest tak jakby walka o interesy, o pieniądze. Tutaj jest na coś potrzebne, ktoś tu się przed czymś broni, żeby te pieniądze dać, albo żebyście to wy mieli komuś je oddać, tak? Tutaj jest komuś z rodziny, z partnerowi, partnerce i tutaj jest jakaś walka o to, albo jakieś pieniądze nie spełniają waszych oczekiwań, tak? Tutaj pierwszy tydzień odnośnie finansów, uwaga, bo może ich troszeczkę zabraknąć. Drugi tydzień od 8 do 15, uwaga na to, co robi wasz partner, partnerka, w co chce zainwestować, bo tu jest pokazane też, że albo wasz wspólnik, wspólniczka i tutaj bym zrobiła przez wielkie U, bo coś tu trzeba będzie rozwalać. Przyglądajcie się też tak jakby, bo tutaj urzędy mogą nie być przychylne w tym tygodniu od 8 do 15. Zwracamy uwagę, jeżeli idziecie, czy chcecie coś napisać, pismo odnośnie jakichś pieniędzy, jakichś finansów w szczególności, to ja bym poczekała do trzeciego tygodnia, bo trzeci tydzień już ten tu od tego 20, ja mogę się mylić w dniach, tak? Ale od tego 20, od 20, przepraszam, od 15 do 21 może być tygodniem bardzo fajnie załatwionych, już do końca miesiąca praktycznie drugie dwa tygodnie, taki czas na załatwianie spraw urzędowo-finansowo-bytowych, tak. I tutaj przychodzą pieniądze urzędowe, tu są możliwości zarobkowania, tutaj przychodzą oferty pracy dla Państwa, tu jest podwyższenie już statusu i ostatni tydzień to już w ogóle Żyć, nie umierać, bo tu przychodzą jakieś pieniążki tutaj nieoczekiwane, nawet pieniądze do Państwa przychodzą, bardzo fajne pomysły na tworzenie, albo pierwsze efekty lub efekty Waszej pracy będą przez ostatni tydzień już będą widziane. Trzeci tydzień taki czas na załatwianie spraw urzędowo-finansowo-bytowych i tutaj już pokazują się jakieś efekty pieniążka. Ostatni tydzień lipca będzie dla Państwa sypnie groszem, o tak bym powiedziała, pieniędzy nie brakuje, urzędy się przychylają, dodatkowe pieniądze, powinniście być zadowoleni. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi kochani, zaraz zobaczymy, jak tutaj to zdrowie się ma. No to tutaj ja bym powiedziała, że nie trwońcie energii w pierwszym i w drugim tygodniu, bo może się w pierwszym, jak to się mówi, mogą boleć stawy, mogą boleć tutaj, mogą być jakieś wypryski, może być jakieś poparzenie, uważajcie na to, bo tutaj coś się może zadziać. Drugi tydzień to jest takie budowanie swojej energii, zbieranie, ale uwaga w drugim tygodniu na oczy i też na jakieś poparzenie. Coś tutaj się, ale może być jakaś nagła gorączka niewiadomego pochodzenia. W trzecim tygodniu, kochani, mogą być zawroty głowy, ale też jest wizyta u lekarza. Wizyta, która tak jakby wyjaśnia jakiś dziwny stan rzeczy, w szczególności jakieś zawroty głowy, przewrotki lub związane coś z kręgosłupem jednocześnie, ale myślę, że od góry, nie z całym, tylko od pasa w górę, tak? Czyli na to zwracamy uwagę. W ostatnim tygodniu lipca macie tutaj tak jakby jest szansa na wyzdrowienie, a i owszem, ale też jednocześnie coś się tutaj w szczególności, chociaż i u pani, i u panów, tutaj tak jakby pokazuje się coś odnośnie hormonów i będzie chodziło tak jakby o nieprawidłowe tak jakby działanie hormonów, bo tutaj chodzi o układy rozrodcze, tak, tutaj gdzieś jest jakaś nieprawidłowość, ale później jest bardzo ładne oczyszczenie, tu jest ładne, tak jakby tu jest dobra diagnoza, szybkie badania i tak jakby wyjście z cienia, ale jest to coś, co zaniedbaliście, drogie byczki, dla tych, do tych, które coś zaniedbały, mówię oczywiście tak, bo tu jest, trzeba tutaj iść szybciutko zadziałać i wszystko wróci do normy. Przez cały miesiąc, kochani, jesteście w energetyce dwójeczki denarów i koła fortuny. Drugi znak i koło fortuny się pokazuje, czyli działacie, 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 ale koło fortuny pokazuje, że w drugim tygodniu uwaga, kochani, uwaga, bo możecie się tak jakby nie wsiadamy w złości do samochodu, do jakiegoś środka lokomocji, bo może się to odbić czkawką, taki jeżeli na przykład kłócicie się w samochodzie z mężem, z partnerem, z partnerką, to też uważajcie, bo spiszecie na nowo los, a coś się tutaj może rozwalić. Ogólnie dobre decyzje, bo macie i sąd ostateczny, dziewiątkę denarów tutaj, kochani, macie tą sprawiedliwość i macie cesarza, trójeczkę Trójeczkę denarów macie, giermka denarów. To są piękne energie, macie siódemkę kielichów, duże możliwości. Sąd ostateczny, który tak jakby odbudowywuje, daje wam szansę, oddech, przebudzenie, odnowę, tak? To są przepiękne karty. Po całości macie tak jakby jakiś strach przed budowaniem trwałości czegoś. Macie się tego nie bać, tylko po prostu jeżeli tego nie czujecie w danym momencie, to tego nie róbcie, tak? Najlepsze czasy to są dwa ostatnie tygodnie na budowanie, tworzenie, a odwrotnie, jeżeli chcecie coś zniszczyć, wywalić ze swojego życia, to te pierwsze 2 tygodnie właśnie temu służą, a w szczególności drugi tydzień, ten od 8 do 15, bo tu jest pokazane, że coś będziecie zmieniać. Może być też zmiana pracy, obserwujecie, przyglądacie się, nie bójcie się, nawet gdyby okazało się, że ktoś was chce wywalić z tej pracy, to i tak ta praca się dla państwa znajduje, taka będzie. Nie bójcie się, bo jest tutaj tworzenie, budowanie, tworzę, odnawiam się, mało tego, idę po coś jeszcze lepszego dla siebie. Tyleż, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja taka, <laughs> ale to nic, słuchajcie, nie ma to jak natura. Nie poznalibyście mnie, jakbym się umalowała, wysztyftowani, poznalibyście waszej Izę, <laughs> waszej wróżeczki, więc niech to będzie tak naturalnie. Pozdrawiam, kochani, wspaniałego lipca Wam życzę i niech co dobre przychodzi, a co złe w ziemię wchodzi. Przyjmujcie tylko i wyłącznie to, co dobre, kochani. Buziaczki, pozdrawiam, hej.